Siema, witam serdecznie widzowie. Mamy dzisiaj do omówienia kilka ważnych rzeczy, kilka ważnych kwestii, ponieważ mamy już informacje na temat nadchodzących zmian w najbliższym patchu. Mamy m.in. takie informacje jak nerf właśnie 60 TP, ale przy okazji Wargaming nam tutaj również buffuje 8 i 9, więc fajna rzecz. Kolejną rzeczą, którą omówimy, będzie typ 7.1, cała linia zresztą do buffa. Bardzo mi się to podoba, że nie jest ruszona tylko dziesiątka, ale zarazem też ósemkę, dziewiątkę, więc pod tym względem naprawdę super. Ponadto mamy zmiany Jocha i zarazem całej linii, więc też się jaram. Więc w sumie poniekąd te przecieki, które wam pokazałem kilka dni temu, się sprawdziły. I jedną, uważam, z najciekawszych rzeczy jest buff esetki, kolejne zresztą. Ponadto buff E75, który już teraz jest, już aktualnie jest świetnym czołgiem, również z Tigerem 2. Więc myślę, że zaczniemy od Polaka. Uważam taki najgłośniejszy temat aktualnie. Więc rzeczy, które tutaj zostaną zmienione, to prędkość przeładowania działa oraz celność przeładowania działa oraz punkty wytrzymałości. Są to rzeczy, które się nie spodziewałem, muszę przyznać. Naprawdę liczyłem na to, że zostanie tutaj zmieniony pancerz. Na przykład ta tutaj, taka beleczka, ta kreska pod dolną płytą, ona powinna zostać zmieniona. Tutaj jest 50 pancerza, przez co jak strzelacie w dolną płytę i wam poleci delikatnie za nisko, to się odbijacie. I to jest jedna z rzeczy, którą bym zmienił. Być może wizjer. Nigdy nie będę, nigdy nie byłem i nigdy nie będę fanem nerfienia celności na czołgach. Jakby wiem, że Polak oczywiście zjada taką 705 pod tym względem, więc Wargaming poniekąd chce to zbalansować, więc kumam, ale no nie wiem sam szczerze. Być może właśnie ten, w sensie na pewno ten buff pancerza, nerf pancerza, mam na myśli, byłby ciekawszy, ale przejdźmy jeszcze do dziewiątki. Dziewiątka dostaje tutaj akurat coś ciekawego, ponieważ ona dostaje ten damage na minutę, będzie on większy, więc fajnie pod tym względem. Ponadto poprawiają celność, czas celowania oraz na tym działku 100, 122, w sumie to na stokowych tylko, tak? Bo to są dwa stokowe chyba, tak mi się wydaje. Czyli dwa stokowe działka, więc ekspienie tej linii będzie po prostu przyjemniejsze. Tak mi się wydaje. Także pod tym względem ok. Buff ósemki. Tak tylko zaznaczę, że ta dziewiątka jest bardzo spoko, także taki buffik i jak najbardziej w porządku. Mam nadzieję, że nie zniechęci to ludzi do właśnie ekspienia linii, ponieważ ona wciąż będzie bardzo dobra, moim zdaniem. Tutaj mamy, usuwałem jedno działo, 122 mm.
Ponadto są buffowane dwa działa. Jedna 105 i druga 105. No i tutaj też jest buffik do DPM, właśnie do celności działa. Także takie rzeczy, które nie sprawią, że ten czołg będzie toksyczny, a na pewno będzie się grało przyjemniej. Akurat grałem tym Polakiem, jest bardzo spoko. Także to były zmiany właśnie w linii do 60 TP. I zobaczcie, że 60 TP to jest jedyny nerf w tym patchu, więc Wargaming poniekąd poszedł po rozum do głowy. Preferuje buffowanie niż nerfienie wszystkich czołgów, bo do tej pory zazwyczaj nerfili wszystko, co się da, a teraz buffują. Buff typa 7.1 to jest jedna rzecz, której się nie spodziewałem, ale no mimo wszystko ten czołg jest zapomniany. Więc tak, celność działa poprawiona i to bardzo, naprawdę super sprawa. O ostudzonym dziale będzie 0,22 celności. Rozumiecie to? Celność Grilla 15? Piękna sprawa. Ale największym problemem i tak uważam była celność w tym zwykłym trybie. Także pod tym względem to super, że robią z tego 0,38. Pancerz wieży do buffa został zbuffowany, również super sprawa. Oraz prędkość maksymalna i prędkość cofania. Prędkość maksymalna aż o 5 km na godzinę, więc to też jest coś fajnego, muszę przyznać. Na roof serwerze, z tego co pamiętam, ten typ zasuwu właśnie z taką prędkością, więc tutaj spoko, nie są to jakieś takie bardzo duże zmiany, dopiero teraz <laughs> zobaczę, że kamerkę mam tak krzywo, sorry. Więc fajnie, dziewiątka dostaje również zmiany. No i tutaj ponadto DPM-ik nam buffują. Akurat DPM na 10 gierze również by mogli delikatnie polepszyć. Więc fajnie, topowe działo, topową wieżę. Okej, też tutaj reload, się wieża. Aha, dobra, bo to jest kompatybilne w jakiś tam sposób z tym działem po prostu. Okej, kumam. Ale fajny DPM tutaj też będzie można zrobić. Akurat to jest jedna rzecz, ta dziewiątka i ósemka to są jedne z takich maszyn, które na pewno bardzo odrzucają od nerfienia tej linii, więc spoko, że zachęcają tam w jakiś sposób. Akurat te rzeczy mnie jakoś specjalnie nie interesują. Te niższe tiery, dziesiątki są oczywiście najciekawsze, ale i tak na plus. Linia do Jocha. To też jest coś, na co czekaliśmy. Szczerze spodziewałem się jakiegoś tam buffa, być może prędkości, ale przewidziałem buff dla opuszczania i zrobili właśnie z tego minus 12 stopni. I to jest jedna rzecz, która zmienia naprawdę bardzo, bardzo dużo. To naprawdę bardzo dużo zmienia. Ponadto buffa dostaje nie te działo, ta słomka, co ma 360 alfy, ale ta, która ma 440. Jakby DPM między tymi działami został zrównany do tego samego poziomu, czyli tam około do 3500, więc no fajna alternatywa, w sensie w końcu będziemy mieli alternatywę jakby. Celność działa również została poprawiona. Ta penetracja 310 to jest wciąż mało, mogliby dać te przynajmniej 325 na jednym i na drugim działku, już by było bardzo. Także ogólnie uważam, że zmiany bardzo fajne. Tak poza tym, przewidziałem też właśnie te minus 12 stopni.
Nie wiemy, jakie będą zmiany w dziewiątym tierze. Myślę, że tam również jakieś 12 stopni może wlecieć. Ale zobaczymy, ale jest też buffik 8 tieru, no, który uważam, że jest tragiczny. I co? Poprawiam tutaj DPM, ogólnie celność, czas celowania, prędkość obrotu wieży. No, na Jochu to też się może przydać, także fajnie, że to zmieniają. No i ogólnie takie parametry, akurat w tym czołgu do zmiany jest bardzo dużo. Fajnie, że daje troszkę więcej HP, prędkość cofania. Jest ogólnie spoko. I uważam, najciekawsza rzecz w tym odcinku, esetka, na której się właśnie dzisiaj skupimy. Zmieniony zostaje tutaj również, widzowie, pancerz. Pancerz, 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 czyli coś naprawdę, no na co cierpi esetka. W sensie, mimo że już raz to dostała buffa do tego frontu wieży, to dostaniesz te 10 mm. I powiem wam, że teraz czołgi, które nawet mają te 330 peny, będą miały bardzo duży problem. Będzie trzeba celować rzeczywiście po tej belce, a nie, że po prostu gracie sobie ruskim medem i walicie po tym właśnie froncie esetki, także spoko, jestem fanem. I to jest ogólnie buff dla słomki. I tak, jest to buff dla słomki, tam ma 0,39, zrobi nam się z tego 0,37, czyli będziemy mogli zejść aż do 0,03 albo do 0,29, także bardzo fajna celność akurat. Już teraz esetka ma fajne działo, a jeszcze jak to tak właśnie zmienią? Gdyby jeszcze esetka dostała 325 peny na tej słomce, to naprawdę topowy, topowy czołg 10 tieru. W sensie i tak będzie bardzo fajny. Wciąż będzie wolny. Ja osobiście lubię takie klocki. A buff akurat E75 to jest jedna rzecz, której się nie spodziewałem, ale zobaczmy, co tutaj zostało zmienione. Przede wszystkim wieża. Pancerz wieży. Na topowej wieży. Na froncie do 260. O kurczę, to wiecie, że ta setka, znaczy E75 będzie znacznie więcej odbijać? Bo aktualnie E75 możecie z hita po daszku penować, a z jakichś innych pocisków, no i oczywiście również z hitów tutaj po tym poliku. A będzie tutaj znacznie więcej pancerza. Ciekawe. Ciekawe, że Wargaming się zdecydował, że ten czołg potrzebuje jakiejkolwiek zmiany. Ponadto dwa działa dostają. To są te przed topowym, a i działo topowe również. Na podstawowym pocisku większa penetracja, no czyli nie jakoś dużo. Delikatne zmiany, wieża na pewno będzie odczuwalna, moc silnika również będzie odczuwalna, ale to i tak na stokowym. Także przy ekspieniu jak najbardziej spoko. Tiger 2, świetny czołg aktualnie. Wiele osób robi na nim właśnie misję. Co my tutaj mamy? Jedno dzieło zostało usunięte, stokowe dostałem buffa do DPM, do celności, czasu celowania. I przy wieży topowej co tutaj mamy? A przy wieży topowej ogólnie polepszy nam się reload na stokowym działku. O, takie bardzo Średnie zmiany, ale w sumie i dobrze, nie warto robić Tigera zbyt OP, on aktualnie i tak jest świetny. Ze względu właśnie na działo i całą resztę. Stokowa wieża dostaje też buffa. No i fajnie, takie zbalansowane zmiany, a właśnie czołgiem, na którym się skupiłem w dzisiejszym odcinku, będzie ESET. Więc tak jak powiedziałem, pograłem sobie ESET-ką w dzisiejszym odcinku i zagrałem sobie tutaj na zestawie HP, dosyłacz i wentylacja. Zobaczcie, jaką celność tutaj można zrobić. 0,32, więc po tym buffie myślę, że do 0,3 zejdziemy, bez żadnych jakichś, wiecie, modułów specjalnych w stylu czy celowanie nagród, czy właśnie ten nowy eksperymentalny. Nie będzie to potrzebne, ja się, te działko już teraz jest bardzo fajne, także pod tym względem spoko. 3600 DPM i myślę, że to będzie naprawdę bardzo duża konkurencja. ESET będzie bardzo dużą konkurencją dla 60 TP aktualnie, także lecimy z bitem. I wylosowało nas tutaj na Dębinie. Dębina z tej strony może być spoko, można zrobić fajny wynik, ale zobaczymy, czy nie dostanę na przejeździe do miasta zbyt dużego przestrzału. Także jakoś tam pogramy, zobaczymy, jak to będzie. Mają dwie, dwa siódemki, 2 razy 2, 7, 7. Myślę, że one mogą próbować zająć jakoś miasto agresywnie. Zapewne część z was zapyta, dlaczego nie gram na turbo na SC, dlaczego HP, a nie turbo. No, te HP to jest tak potężny moduł, że wolę się, jeśli będzie szybka bitwa, to i tak, i tak nie dojadę, te turbo nie zmieni aż tyle. A jeśli już dojadę, to te HP, te dodatkowe punkty wytrzymałości, a przede wszystkim to, że nie dostaję permatraka na strzała od większości naprawdę czołgów w tej grze, to zmienia bardzo dużo. To zmienia naprawdę bardzo dużo. Zrobiłbym kiedyś taką tier listę modułów, szczerze. <laughs> Akurat to by mogło być bardzo ciekawe. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego. Można się zastanowić nad czymś takim. No i co? No, do tego miasta będzie trzeba przejechać. Wątpię, że ktokolwiek tutaj będzie. Spójrzcie, tak jak powiedziałem, o, Leopard jest, tak jak powiedziałem, ten Pluton będzie chciał zająć agresywnie miasto. Dla mnie to nawet lepiej, bo damage przyjechał do mnie. Nie muszę gonić za uszkodzeniami, także na plus. Pod tym względem prawdopodobnie przyjmę pestkę od Leoparda, tak mi się wydaje przynajmniej, że da mi taką bombę jedną tutaj na przejeździe, ale wcelujemy się w niego. By mu oddać. Dobra, nie ma go. Być może cofnął. Ach, ale timing. Albo trzymał jakiś bardzo niewygodny kąt dla mnie, albo po prostu Wychylił w timing. Jak to jest ze setką? Akurat tutaj można się bardzo szeroko kątować. Jeśli jakiś czołg ma ogólnie hity, to można stawiać takiego szerokiego side scrapa. I on może wtedy na dobrą sprawę strzelać tylko i wyłącznie z właśnie apeków. Musi zmieniać na intuicję, więc to też jest taka rzecz, że trzeba to wyczuć. No i przebił mnie z hita, co nie? We front wieży. No, myślę, że po tym patchu, no już nie będzie miał tak łatwo kolega. Ogólnie. Już nie będzie miał tak łatwo kumpel. Także no ja bym się tutaj pożegnał na ich miejscu z takim łatwym przebijaniem esetki. No ten Badger go tam klei. Niestety chyba nie będzie w stanie mi go odsłonić w żaden sposób. Ziomek. I ogólnie taki mek, jeśli Badger go będzie miał w takiej sklejce, to 277 mu nie da nawet pestki. A on go powinien przebijać na spokojnie. Chyba tylko ten Badger nie wie, gdzie przebijać dokładnie. Dobra, dał mu pecha. Ja też mu dałem pestunię. Bardzo fajnie. No dwie pechy już daliśmy. O, czekajcie, zapomniałem ustawienie zmienić jedno. Ogólnie zabrali nam konta prasowe. Zawsze tak się dzieje pod koniec roku. Także nie nagram wam na razie o następnych czołgach. Takiej jak ty właśnie, o mankamentach typa. Patrzcie, esetka ma hita. No to jest dosyć logiczne, że ma hita. I ja stoję dosłownie bokiem. Patrzcie. Ja bokiem stoję. I on mi nie jest w stanie dać pechy. Zmienił intuicją na apeczka. <laughs> I tak tej pestu nie dał. Wiecie, jak komicznie będą wyglądały pojedynki esetki na esetkę? To jest akurat hit. Widzieliście też to? Patrzcie. Tutaj normalnie jak podjedziecie na blisko, to można przebijać. To jest właśnie jedna z takich rzeczy. Jak esetką gracie sklejkę po prostu na drugą esetkę, czy jakimkolwiek innym czołgiem też, nie? Tutaj na spokojnie to przebić można. No, chyba że nie opuszczacie. Oj, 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 <laughs> ale popsułem to. Zblokuję mu działem. Nie ma hita ziomek. No, fajnie, ładnie, elegancko, ale to będą komiczne pojedynki. Ja myślę, że na turniejach to będzie taka walka. Zastanawiam się wciąż, co zostanie zmienione na Onslaughcie, bo wiecie, jak Onslaught aktualnie wygląda, te deki tam są przepotężne. Dosłownie dominują. I gdyby delikatnie znerfili i taka setka była w mecie, no to kurczę, powiem wam, byłoby to dosyć ciekawe. W sumie wrócilibyśmy do takich czasów, kiedy po raz ostatni się grało esetkę. 2014 rok? <laughs> Nie wiem, ale bardzo dawno temu się grało esetki na turniejach w jakichś większych takich ilościach. Chciałem dobić Manticore, ale niestety uciekł. No i nie wiem, czy dojadę już gdziekolwiek aktualnie. Nie wiem, czy gdziekolwiek już dojadę. Street gdzieś tam będzie. Leopard też gdzieś tam jest. O, mam spot od Streeta.
Dobra, chyba jedziemy i tak, no. Mam dosyć sporo HP. Zobaczcie, że to działko skupiania jest celne. Dlatego ja właśnie preferuję między innymi granie tą esetą na słomce właśnie. Pod tym względem bardzo lubię ten czołg. No tuba jest taka, znaczy tuba, te grubsze działko, te 15 cm, ja tubą mówię na to. No, jest takie for fun, spoko. Dla części osób może się wydawać lepsze, ale nie wiem, jak dla mnie ta słomka tak dominuje akurat. Jest taka dominacja totalna. W pewnym momencie grałem stabę na SC, grałem dosyłacz i w pewnym momencie właśnie grałem dosyłacz i stabę plus HP na tej SC i powiem wam, że też bardzo fajny zestaw. Chciałem teraz przetestować wentylację. Jak to chodzi, wiecie, by zmaksymalizować właśnie czas skupiania, w sensie czas celowania, wiecie, Wenta daje dużo aktualnie. Wenta daje dużo, bo nie dość, że perki wam boostuje te nowe OP perki, to jeszcze właśnie takie parametry jak celność działa, czy czas skupiania. Plus oczywiście reload, nie? Plus reload tam 100 damage'u na minutę zmienia całkiem sporo akurat. W takich pojedynkach na bliskim dystansie, jak w tej bitwie, to naprawdę jest to odczuwalne. Średnia bitewka, jak na pierwszą. Niestety te dwa siódemki zagrały bardzo agresywnie i przez to bardzo szybko zginęły. No cóż, sądziłem, że troszkę więcej poklikam, ale mimo tego i tak topowy wynik może być. Dobra, mamy kolejną giereczkę. A, i chyba nie było jeszcze okazji, nie powiedziałem wam w tym odcinku, ale życzę wam oczywiście zdrowych, wesołych świąt, żeby tam każdy, wiecie, fajnie spędził te święta. Ja osobiście stream odpalę, na Twitchu będę tam rano pewnie przed kolacją i zapewne na wieczór. Także jak coś, to zapraszam na Twitcha. Może jakiegoś jagerka strzelimy sobie na streamie, co? <laughs> Także jak coś, to wpadajcie. I co możemy zrobić w tej bitwie? Ja myślę, że pojechanie tutaj, w tą pozycję, jakiś przestrzał na środek może być jak najbardziej spoko. Wiecie, podjeżdżanie później pod ten nasyp na F2, potem agresywnie może się skończyć różnie, ponieważ esetka właśnie fajnie odbija, jak jest na płasko, czy nawet ma jakąś przewagę wysokości, a w momencie, w którym czołgi są wyżej, no to robi się już papierowa ta wieża akurat. Zwłaszcza na taki czołg jak KPZ, nie, czy coś. On akurat ma całkiem, całkiem dobrą pękę. Także na takie rzeczy też patrzeć trzeba, co nie?
No jest berek. Daję mu tubkę. No, bardzo fajna jest ta alfa. Akurat gdyby esetka miała dosyć podobną alfę, znaczy gdyby mouse miał dosyć podobną alfę jak właśnie esetka, no to mógłby być przepotężny, nie? Takie 530 mu dać? Kurczę, z taką celnością działa. Ogólnie z takim fajnym działkiem, jaki ma mouse, byłoby to mega spoko. Z takich ciekawostek, w sensie też chyba nagram o tym odcinek, bo mam fajny pomysł na content. To na serwerze buffują ISA 7. Będzie on miał większą penę na goldzie. Chyba mu buffują do 317, bo aktualnie i7 ma 303, co nie? Z tego, co właśnie pamiętam, więc to jest spoko. Ale przede wszystkim buffują mu właśnie alfę i będzie miał 530, a to już jest sporo. A to jest akurat całkiem sporo. O, ale bitwa. Ale bardzo niefajna giereczka. Centurion jakiś snajpi, to to, tu tamto. Gdzie on stoi KPZ-em? Musi stać na tej półce raczej, co nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. A spróbujemy dać tego Giesora. On bardzo agresywnie wychyla. Dobra. I bomba. To taki snajper spoko jest ten czołg. Muszę przyznać. Wy tego też damy? Myślałem, że nie zdążę skupić, że on cofnie, a ziomo stoi, czeka po prostu. No, aż mu dam damage. Nie wiem, czy zauważyliście, ale spotnąłem Mausa. Widziałem po prostu, jak perk mi się wyświetlił, więc musiał być to mój spot. 2000 już teraz, no i tak powoli rzeźbimy sobie. Akurat SZ z takim czołgiem ma 3150 HP, więc na spokojnie tutaj na taką wymianę iść można, peskę za peskę często, na totalnym luzie. Co ten mouse zrobi? On chyba chciał set sklapa zrobić do kogoś, a zapomniał, że ja tutaj jestem. Nie wiem też, co ten Toro miał w głowie. O, za nisko mi poleciało. No, kątowanie kadłubem na mausiku tako. Można jak najbardziej. Można jak najbardziej. Na SC takiej się kątować. Akurat często do APCR-ów ciężej jest się skontować kadłubem w SC niż do takich hitów, nie? Bo na hitach to praktycznie bokiem stoicie. No i tyle. Może się dingnie. <laughs> Miał hita. I mu nie poleciało. Nie poleciało mu w górę, czy w dupę. Nie wiem, gdzie celował i odbiłem ten pocisk. To jest przepotężne. Uwielbiam ten czołg za to. Powiem wam. A jak podjedziemy do tego EV, to ładnie go zmielimy akurat.
Zdarzenie losowe jeszcze ponadto. Ej, aż laga dostałem. Albo laga dostałem, albo giereczkę mi skraszowało przez zdarzenie losowe. W sensie pytanie, czy to jest powód tego, czy nie. <laughs> Nie, ale to było dobre. Dobra, dała losowanie na full dychy, ale za to nie ma żadnej arty, więc fajnie. Dwa super konie, Chieftain w bitwie przeciwnej. Jest okej, jest okej. Kiedyś bardzo lubiłem Berlin, muszę przyznać. W sensie to była taka mapa na poziomie Ehrenbergu u mnie, gdzie jest bardzo dużo przestrzałów, a oni to zrobili taką... Strasznie idiotoodporna jest ta mapa. Stoi sobie w oknie, arta cię tłucze, a wcześniej było bardzo dużo takich fajnych przestrzałów, było można na dojeździe pofarmić przeciwników, jak wykorzystać swój czołg. No, nie wiem, akurat te zmiany tutaj mi się nie podobają, nie jestem fanem w żaden sposób. I też ta bitwa, Co my właśnie tutaj mamy? Gdzie on jedzie IS-em 7? A IS 7 na awku. Właśnie nie wiem, gdzie zagrać. Nie wiem, czy zagrać gdzieś w oknie, czy zagrać gdzieś po tej części mapy. Obawiam się tylko, że tam będzie stać jakiś tedek. Akurat często tam się ustawia jakaś jagoda czy cokolwiek takiego. Ludzie stoją na tedekach tam i kontrolują całą zewnętrzną stronę, cały outside. Także zobaczymy. Będziemy się musieli jeszcze skontować tutaj do ziomków, by nie dostać jakiegoś przestrzału. Dobra. Skontowaliśmy się. Jeśli nie będzie tam jagody na rogu, to będzie spoko. No i to zrobimy fajną bitewkę z tego jeszcze. Myślę, że na spokojnie. Tyle właśnie tej jagódki nie było. Mamy też środek, co pozwoli mi skrócić sobie jakiś tam fajny sposób tędy. Bez ogólnie żadnej straty HP. I będę mógł tutaj komfortowo grać. Więc akurat też fajnie. Myślę, że ten koń będzie chciał side scrapa robić, on po prostu cofał. Zastanawiam się, czy nie będę gdzieś tutaj miał boku Chieftaina, ale chyba po prostu na plecy zagram. Myślę, że dam jeszcze jedną darmową pesteczkę i oni się wtedy na mnie obrócą. No i po prostu ich przyjmiemy, nie? Akurat taka setka do przyjmowania kilku czołgów na klatę jest przepotężna. Myślę, że Jagody sfokusuję najgroźniejszy czołg tutaj w całej tej ekipie. No, grillek. Witamy grilla. Dostanie kolejnego gonga, ziomo. Ten ma raczej hity. Także no nie poczuwałbym się na jego miejscu jakoś specjalnie. Nie ma sensu ziomek. I 7 raczej mnie będzie coverować. Raczej będzie tutaj jakoś mnie chronił. Że on tak super koniem podjechał, to akurat jestem w delikatnym szoku, muszę przyznać, że on zagrał tak agresywnie, mimo że miał spota.
Jakże jak się uporam tutaj z tą jagodą i z całą resztą, to myślę, że coś tam fajnie poklikamy sobie. Przebił mnie po wieży. No, kolego, masz 330 peny, więc poczekaj do tam którego? Do 5 stycznia? Nie pamiętam, kiedy dokładnie będzie update, więc chwilę serio poczekaj i już no nie będziesz kleić taki peseczek po wieży esetki cwaniaku. Każdą peską nie przebija. Ciekawe, nie? Myślę, to też jest kwestia losowania peny. Akurat. Jak macie tak na skraju, to 330 peny to jest bardzo zależne akurat od tego, czy ci pena losuje, czy też nie. No, chciałem dać wygrilla taką pestunię. Delikatnie tą wieżę skontuję, to myślę, że już nie będzie miał takiego łatwego grania. A na pewno będzie musiał pocelować bardziej. Grillem się jakoś przestawił. Na razie tu nie ma jeszcze lipy, nie? To jest okej chyba. Bo tak zastanawiam się, czy cofać, ale mam ISA 7 na coverze niby. Ponadto jest ten chory jeszcze gdzieś tam za rogiem, także myślę, że aktualnie mogę stać. Patrzę, ile oni mają HP, to też akurat całkiem sporo. Także jest jeszcze luzik. W momencie, w którym esetka tak kontuje wieżę, dla części z was może to jest coś nowego, ale można strzelać po dziale. Jak na przykład esetka za rogu by chciała was spotować, czy cokolwiek takiego, to możecie jej po prostu tu w działo strzelić. W jarzmo jakby, no i to wejdzie akurat. No i to niezależnie z jakiego pocisku. W jarzmo jakby, nie? Myślę, że będzie mnie celować tym super koniem. Grille się znowu przestawił. Kolego, co ty tam kombinujesz? Co ty kombinujesz w ogóle? Proszę ja ciebie. Mamy sobie wraczek. Dobijemy zioma. Oj. Prawie go dobiliśmy. Ale bardzo dużo odbijam, co w tej bitwie? Akurat na takie czołgi jak to, to perfekcyjnie ta maszyna się spisuje. O, zaczęli mnie przebijać jakoś. Superkonkę jeszcze damy za 500. Nie, do takiej wymiany pestka za pestkę. Super, super sprawa, naprawdę. Co mi dał? A Chieftain mi tam dał. Okej. Wyhaczyłem go jakoś po włazie? Mam nadzieję. O. Wiecie ogólnie, co Wargaming popsuł? Myślę, że część z was mogła mieć taką sytuację. Ja osobiście miałem, nawet ostatnio, jak grałem sobie gry wojenne. Jak strzelacie na przykład za modelu wraku. A, no i to jest to. Te wraki mają zbyt dużą teksturę. Widzicie, że ja nie jestem w stanie strzelić, mimo że cały jego włas widzę?
To jest akurat powalone pod tym względem. Musiałem podjechać, tam jest dosłownie z 20 mm za dużo tekstury nałożone. I na przykład jak strzelacie przez, nie wiem, wraczki, przez działa, pod działem nawet, to to po prostu łapie na tą teksturę, także nie bądźcie zdziwieni. Mam nadzieję, że Wargaming to naprawi w kolejny patchu, bo jeśli nie, to ja nie wiem. To będzie jakiś kryminał. Wyobraźcie sobie, że gracie jakiś turniej, ktoś się chowa za wrakiem i nie możecie mu dać peski. No kryminał akurat pod tym względem, także no liczę, że naprawią to jak najszybciej. I tak powinna wyglądać poprzednia bitwa na Ruinbergu, że po prostu wjeżdżam, rozjeżdżam, robię te prawie 6000 i tyle. Przy okazji bardzo dużo odbiłem. Gdybym miał te dodatkowe 10 mm pancerza na wieży, plus oczywiście gdybym się tam jakoś jeszcze skontował, to naprawdę odbiłbym tutaj z 6000 w tej bitwie. Także fajna bitwa, fajny czołg, a będzie jeszcze lepszy. Także nie wiem, czy nie warto będzie bijać akurat tej linii, bo wydaje się ten ma buff bardzo delikatny, ale on sporo zmieni. To wam muszę powiedzieć, on sporo zmieni, także dzięki wielkie za odcinek. Jeszcze raz życzę wesołych świąt i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano.